Szczęść Boże w drugą niedzielę Adwentu. piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Bóg mówi: wyjdź na pustynię. I słuchasz tego słowa zaskoczony, bo wiesz, że blisko ciebie nie ma pustyni. A poza tym tam się nie da żyć. Przechodzisz więc do porządku dziennego, do swoich zajęć. Jednak usłyszane słowo nie daje ci spokoju. Jan Chrzciciel woła: przygotujcie drogi Panu, wyprostujcie ścieżki dla Niego. Nie jesteśmy pracownikami drogowymi. Może nie mamy pojęcia, od czego zacząć i jak ugryźć dane nam słowo. Więc pierwszym krokiem będzie zaufaj Panu. Choć we wstępie do Ewangelii są wymienione postacie historyczne, mieniące się jako władcy, przywódcy religijni, to i tak Panem wszystkiego jest Bóg, który ma wiedzę o nas doskonalszą niż my sami. Wie, czego nam potrzeba. To już prorok Baruch daje nam odczuć, byliście poobijani i odarci, ale odziejcie się w piękne szaty, bo zbliża się wielka uczta. I choć może pustynia nie współgra z biesiadą, to jest konieczna dla naszego uzdrowienia. Bo jakby nie było, za nami kolejny rok różnych doświadczeń, sytuacji, zawodów i smutków. Przemieszane są one z różnymi radościami i zwycięstwami. Jednak obecność w naszym życiu jakichś niedomówień i takich niewyjaśnionych sytuacji sprawia, że nie jesteśmy zadowoleni. Coś nas uwiera. Te wszystkie przykre chwile są dołami, które należy zasypać. Każda zadra w relacji jest zakrętem, przez który nasza droga się wydłuża. Musimy bardziej się skupiać na każdym dniu, aby nie wpaść w pułapkę naszych słabości. Naszym marzeniem byłaby droga z amerykańskich filmów. Długa, prosta, ciągnąca się aż po horyzont, na której można spokojnie jechać, bez przeszkód. Adwent jest takim zaproszeniem na pustynię nie po to, by porzucić wszystko i się odizolować na zawsze, lecz by zrobić remont naszego człowieczeństwa, naszego chrześcijaństwa i odbudować swoją godność i wartość. Święty Paweł, pisząc do Galatów, wyraża ufność, że skoro Bóg uczynił w nas pierwszy akt miłości, dokończy tego dzieła. I dodaje zaraz, że modli się, by miłość doskonaliła się w nas. Przecież ten, co kocha, jest daleki od sporów i waśni, od złości i nienawiści. Miłość dąży do wyjaśnienia tego, co trudne, by żyło się lepiej.
Obecność Jana Chrzciciela w Adwencie jest tak bardzo istotna, bo pokazuje nam on swoim życiem dewizę, którą się kierował. Potrzeba, żebym się umniejszał, a on wzrastał. Jeśli pójdziemy za tymi słowami, by oddawać swoje życie Bogu, możemy Boga poznawać, a przez to możemy poznawać także siebie. Przez takie poznanie może wzrastać w nas miłość, pokój, sprawiedliwość, dobro. Niezależnie od ustroju i władzy, jaka kieruje światem. Niezależnie od władcy obecnie panującego i wymyślającego różne prawa, z którymi nie zawsze się zgadzamy. Bóg ciągle czeka na nas. Pamiętajmy, że na końcu świata wiara się skończy, bo doświadczymy obecności Boga. Nadzieja się skończy, bo sięgniemy nieba. Zostanie tylko miłość. Ale tu i teraz tej wiary potrzebujemy. Wiary prawdziwej, a nie zamienników, które ukrywają się pod postacią wiedzy i emocji. Bo ani wiedza, ani emocje nie zastąpią wiary, prowadzącej do spotkania z Bogiem. Jednak mogą przyczynić się, że pozwolą nam prawdziwą wiarę uzyskać. Dojść do Boga można tylko wtedy, gdy bezgranicznie zaufamy, wiedząc, że On na mnie czeka i czując, że bardzo mnie kocha. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.